Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku pierwszy złomowy zakup w ciepły dzień. Wybrałem się na złomy i oczywiście coś się nam trafiło. Mamy tutaj miks różności, można tak powiedzieć, bo tutaj jest praktycznie wszystko. Są elementy srebrzone ze stykiem. Są tutaj mm, styki z ogromnych wyłączników. S C czterysta dwa, wyłączniki i takie oto styki. Jest tego tutaj czterdzieści trzy kilogramy. Zostało to kupione jako miks. Część oczywiście przyciąga magnes, część nie. No, więc zostało to kupione w cenie miedzi za trzydzieści pięć złotych za kilogram. Zaraz sobie to wysypiemy do pojemnika i zobaczymy, jakie tutaj styki są. Jest tu wszystko. Styki z wyłącznika R I N, z jakiegoś większego wyłącznika, fajny styk. Tutaj mamy też z wyłącznika, zobaczcie, jaki przepalony styk. Z wyłącznika łukowego. Bardzo i to bardzo dużo jest drobnicy. Z D D R-owskiego wyłącznika styk na miedzi. Coś takiego. Tutaj jest styk, może nawet i tutaj. Trzeba będzie to posprawdzać. Nawet są poucinane styki. To sprawdzałem i to nie jest styk. Tak mi wychodzi na kwasie. Prawdopodobnie może być to styk, ale wolframowy. Napiłujemy sobie. Nawet ciężko to napiłować. To jest prawdopodobnie wolfram albo jakiś inny metal.
Nawet to trudno napiłować. Srebro jest miękkie, a to jest takie no twarde. Zobaczcie, to nie jest styk. Prawdopodobnie wolfram. Zobaczcie. Ten jest cięty. Nawet z I D siódemki styk jest odcięty. Naprawdę bardzo dobrze dla mnie. Teraz sobie drugie wiaderko hmm, sprawdzimy. Już widać tutaj dobre styki. Na przykład te z czarnego wyłącznika krzywkowego. Dużo jest, na, dużo jest tu bardzo styków z wyłączników yy, krzywkowych, jak na przykład te łuki. Zobaczcie, to nie. Tu mamy wszystko styki z wyłączników łukowych. Dużo jest też styków z, ze styczników I D. Zobaczcie tutaj, jakie ładne groszki. Styk praktycznie nowy. Tutaj styki magnetyczne. Te mają bardzo malutki styk. Ten styk czasem jest miedziany. Tu jest tylko posrebrzany. Zaraz sobie to zobaczymy.
Czy to jest miedź, czy to jest sreberko? Jest to sreberko. Całe pokazało na czerwono. O, mamy tutaj styk z S L A sześćdziesiąt trzy. Z osiemdziesiąt pięć S L A jest kwadratowy. O, S L A. Też S L A. Naprawdę ciekawe te styki. Jest bardzo i to bardzo dużo drobnicy. Ale też są tutaj elementy srebrzone. Jak na przykład yy, z rozłącznika yy, tam mieć ten, mo ten mosiądz srebrzony. Tutaj kolejny styk wydmuszka, czyli na to, co się najczęściej widzowie, widzowie łapią, czyli łuk czterdzieści biały. On ma takie styki właśnie wypukłe. To nie jest srebro, to jest mosiądz. Tu mamy styk z wyłącznika łuk czterdzieści, ale to był łuk czterdzieści koloru brązowego, brązowego czy wiśniowego. I on ma styki takie tutaj pełne. Zobaczcie. Tak one wyglądają. Tamten to tak zwana wydmuszka. Tak samo tutaj można rozpoznać, który styk jest z łuku, z łuka czterdzieści białego, a który jest z tego brązowego. Z brązowego jest ten, gdzie styk ma mm, do wydłubania, a tu jest styk do wypalenia z tego białego. To by było na tyle. Zakup na pewno udany. Będzie tutaj naprawdę jakieś piętnaście godzin sortowania tego styku. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.